Kolega tu śpi. No.
O ja.
No.
Co tu tyle syfu? Tu coś jeszcze kurde.
No, ale był większy, ale był większy.
Styropian? Styropian jeszcze tutaj ten?
No, no, no.
Panie Mariuszu, wie pan czemu ma pan kuratora?
Tak. Eee, no nie wiem.
No sprawa alkoholowa znowu, panie Mariuszu, no.
A, no, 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 no.
Pracuje pan?
Nie, nie, nie.
Nie pracuje pan.
Nie.
A z czego pan żyje?
A tak, z, do, z dostaw żyję, kurde, ze streamów.
Z jakich?
A wie pan co to są streamy?
No właśnie nie wiem.
No to tak. Ja panu wytłumaczę, co to są streamy, panie kuratorze.
Mhm.
To jest tak. Jesteśmy tutaj na fotelu, tutaj na wszystkim.
Mhm.
No, odpalamy se kamerki, odpalamy se, kurde, tam, wiadomo, kurde, te, jak to się nazywa?
Internet?
No, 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 no. Z tego, z różnymi ludźmi, ludźmi rozmawiamy.
Mhm.
No i wtedy nam dostarczają co jak.
A to pieniądze wam wysyłają?
Nie, nie, nie. Jedzenie na przykład.
Mhm. No dobra, ale gorzały wam chyba nie przynoszą.
Też.
Też przynoszą?
Też.
No ja, no to ja nie wiedziałem, że tak można żyć, kurde.
No, no.
<laughs> Nic się nie robi, a, a wszystko przychodzi samo.
No widzi pan, widzi pan. No.
Dobra, panie Mariuszu. Lodówkę pan ma, widzę.
Tak mam. Mam pełne wyżywienie w lodówce, mam naprawdę.
Dobra, panie Mariuszu, yy, dużo pan spożywa alkoholu?
No tak średnio można powiedzieć.
A co to znaczy średnio?
Średnio tak. No średnio tam z dwa, trzy piwka tam.
No a ta, ta flaszeczka, co tu stoi, jedna, a druga, a trzecia, a no, no pewnie pustej panu nikt nie przyniósł, no.
To jest pusta. No, no to widzi pan, jeszcze kurde kolega kurde pija. No ale śpi. No.
A sąsiedzi pana nie wyzywają, że pan tu burdę robi?
No, no troszeczkę, troszeczkę, delikatnie, ale...
Wie pan co, wie pan, że jak tu ktoś wlezie i to panu tu sanepid ściągną i pana stąd wypieprzą?
No to ja wiem, no.
To trzeba posprzątać, panie Mariuszu.
To, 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 e, no i to pan się ekipa będzie sprzątająca.
Bo naprawdę yy, wejdzie tu sanepid i pana stąd usuną na jakiś czas, przynajmniej to odkazić to mieszkanie.
No. No.
I nie wiem, mogą panu zabrać to mieszkanie, bo stwarza pan zagrożenie dla innych sąsiadów.
Aha.
O to chodzi, nie?
Aha.
No bo tutaj myszuny, jakieś robactwo, to kurde, to bez żadnego problemu tu wlezą.
No.
Panie Mariuszu, tu mi pan się podpisze w dwóch miejscach.
Tak.
Pierwsze, pierwsze tutaj.
Tak.
Tak. Ja z panem dzisiaj rozmawiałem, pana poinformowałem, że ma pan kuratora.
Podpis kuratora, tak?
Nie, nie, nie.
Czy tutaj?
Tu, tu.
Tu.
Tam.
Bo kurde.
No ale za to by nas nie zamknęli, że nie w tym miejscu podpis jest, nie?
No.
I jeszcze na drugiej stronie.
No i jeszcze gdzie? No.
Podpis to jest kurde najważniejszy.
No.
I też tutaj w tym miejscu.
No.
Umawiamy się tak, że <clears throat> to ma być posprzątane, panie Mariuszu.
No będzie, będzie posprzątany, będzie.
Bo mówię, tu jak wlezą służby, to was tu wypierdzielą.
Będzie. Dobra. Dobra.
A czynsz chociaż pan płaci, panie Mariuszu?
Tak, wszystko, wszystko jest opłacone.
A skąd pan ma, ma pan pieniądze na czynsz?
Wszystko ma, jest zapłacone, bo to kurde no, rodzinowej matki mi kurde opłaca.
No, ale to...
No, no. O.
Panie Mariuszu, jak tak można żyć?
No widzi pan.
Powiem tak, rozwinął się pan, kurka wodna, w niewłaściwym kierunku, bo jak ostatnio